Kolejową. My dzisiaj możemy
Z nami też radna powiatu działdowskiego, pani
naprawdę trzeba było zadbać.
Gościliśmy dzisiaj pary, które w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku zawarły związek małżeński. pięćdziesiąt lat z sobą żyły, dotrwały do tych czasów. Po ich twarzach, po uśmiechach widać, że szczęśliwie żyją, że te pięćdziesiąt lat dla nich było okresem szczęśliwym i udanym. Takiego podsumowania dzisiaj dokonaliśmy tych ich życia. Jednocześnie wręczyliśmy medale za długoletnie pożycie małżeńskie od prezydenta naszego kraju. Nieczęsto się to zdarza, że na tak, taką uroczystość, na, na takiej uroczystości gościmy marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, który przywiózł prezenty dla naszych par, złożył życzenia, podniósł rangę tej uroczystości.
Bardzo ładne święto w gminie Rybno, jubileusz pożycia małżeńskiego pięćdziesiąt lat i sześćdziesiąt. I jak widać, jest bardzo dużo par. To jest takie bogactwo gminy Rybno, bo faktycznie to są pary, które całymi rodzinami, pokoleniami budowali tą dobrą rzeczywistość, którą dzisiaj możemy spożytkować. Jak widać, wielu mieszkańców przybyło tutaj do Rumianu. Świętują, radują się bardzo uroczyście. Ze swojej strony chcę podziękować tym Państwu, całym parom jubilackim, które przybyły, za to, że całe swoje życie zawodowe, społeczne, rodzinne dobrze spożytkowali, poświęcili tutaj na rozwój gminy Rybno, powiatu działdowskiego, ale również całego regionu Warmii i Mazur. Życzę dużo zdrowia, pomyślności, radości, cieszenia się z dzieci i wnuków, no i oczywiście wielu, wielu lat życia i jeszcze wielu takich rocznic. Wszystkiego dobrego, kłaniam się serdecznie, pozdrawiam Państwa.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejne na kolejne.